Siemano w kolejnym odcinku mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy gospodarstwo po dziadku, ale dzisiaj jest odcineczek troszeczkę inny, bo jestem sam. Dlatego napiszcie hashtag sama, wam przypnę serduszko i nie zapomnijcie wbić do mnie na Instagrama, bo nie lecimy już po czternaście tysięcy osób, tylko po piętnaście tysięcy osób. Dzięki za czternaście tysięcy i dzięki za siedemdziesiąt sześć tysięcy widzów, bo lecimy po osiemdziesiąt tysięcy i będzie dosyć duży, fajny konkurs z różnymi firmami. Dlaczego nie ma młodego, to zaraz Wam to rozwinę wszystko w tym odcinku. Dzisiaj będziemy robić bardzo, ale to bardzo dużo rzeczy, ale pojedynczo. Na początek tak, na początek pojedziemy sobie... Wow, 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 panie, co to się stanęło? Musimy sobie wziąć, w sumie mógłby zostać tu przy talerzówce, ale chyba Zetorem pojedziemy, bo chcę sobie dzisiaj wszystkimi ciągnikami troszeczkę pojeździć pomalutku. Jestem tak średnio przystosowany. Młody dzisiaj dostał wolny, oczywiście w kolejnym odcinku będzie, także to nie ma co się przejmować i chyba jutro już na postępowym będzie, zależy o której ten postępowy będzie, bo też nie wiadomo, o której on ze szkoły wróci, coś chyba po czternastej, także szok troszeczkę i niedowierzanie. Na start sobie pojedziemy, mordy, jak widzicie tutaj już nie ma opryskiwacza i nie ma sadzarki. Te dwie rzeczy będziemy musieli odebrać od sąsiada, bo ja dałem chłopowi, który po prostu zna się na tym wszystkim, żeby się zajął remontem. Tu nam zostało wyremontować jeszcze tą właśnie kopareczkę, ale to jest rzadko używane, to myślę już przed kartoflami samymi e, dokonamy jakiegoś tam gruntowego remontu. Krówki, jak widzicie, żyją <laughs> dalej, także, e, także też jest fajnie, bo nie, nie poumierały. E, wielki plusik, a my sobie weźmiemy to i ja jadę sobie po nawóz, bo jeżeli starczy mi dzisiaj czasu, to jeszcze pojedziemy po nawóz, ale no, no nie wiem, bo dzisiaj będziemy dużo jeździć na pewno. I jeszcze chciałem te nawozy ogólnie ogarnąć sam. Po pierwsze mamy jeden rozsiewacz, także młody no nie miałby co tutaj robić tak naprawdę. No jest ten drugi, ale to jest bardziej do wapna przystosowane. I też mamy tylko dwa kawałeczki do rozsiewania nawozu, bo chcę w rzepaki wlecieć. No też to wiecie, no szybko, no nawóz to nie jest nie wiadomo ile roboty, to szerokościowo ładnie bierze, także nie będziemy się za bardzo bawić i wołać młodego specjalnie na odcinek, żeby tutaj po prostu nic jako tako nie robił. A my sobie weźmiemy, nie wiem czy tutaj można to podczepić akurat do rozsiewacza tą przyczepkę, to by było dosyć fajnie, ale to i tak sobie zaraz wszystko przygotujemy. Jeszcze miałem agregatem skoczyć na jedno pole, bo też mamy zaorane, a nie ma w ogóle przygotowanego pola pod siewy, a w kolejnym odcinku właśnie z młodym chcę zasiać pszenicę przynajmniej i jęczmień na jednym kawałeczku, a te inne uprawy to zobaczymy, jak to będzie wyglądało czasowo. I w kolejnym odcinku będzie przeciąganie ciągników. Także w sumie, jeżeli chcecie przeciąganie ciągników, zostawcie tutaj te trzy tysiące łapek na przykład, albo tak dwa i pół tysiąca łapek i będzie przeciąganie ciągników w kolejnym odcinku. Właśnie na tej serii, bo też już na postępowym mamy zaplanowaną fajną akcję, ale to chyba zobaczycie w czwartek dopiero. I w tym tygodniu już ruszy seria znowu pewnie e, sąsiedzi, tylko musimy się zgrać do nagrywania. Jutro będę cały dzień w domu, także będziemy nagrywać. Tylko nie wiem, jak tam Adrian i Kolis ze szkołą mają. E, dobra, tu jest akurat pięćdziesiąt litrów. Ja sobie zrobię to tyczkę inaczej, bo sobie po prostu to rozłożę.
Znaczy no rozłożę, wiecie w jakim sensie, tu jest rozłóż, ale to jest po prostu e, otworzenie tej skrzyni tylniej. Dlaczego przyjechałem tym, a nie przyczepą? Bo na przyczepę mi się po prostu by to nie zmieściło. E, to jest ogólnie Lubofoska pod zboża, nawóz granulowany, pięćdziesiąt litrów. No nie jest to zbyt ciężkie, także sobie rękami będziemy ładować. I cyk. I dobra. Miałem brać na paletach, ale myślę, dużo tego jakoś bardzo nie będę potrzebował, to sobie wezmę po prostu o tak o. E, tu też się fajnie układa i to tak naprawdę to byle jak poukładamy. Nawet bardziej bym użył słowa narzucamy i też będzie spoko. No elegancko się tutaj wchodzi. I, i dlaczego właśnie nie wziąłem przyczepy? Dlatego, że na przyczepę to po prostu by się wysypało, a przyczepę i tak dzisiaj będziemy brać, bo będziemy odbierać właśnie te dwie nasze maszynki odnowione, odremontowane, także też fajna sprawa. Możecie napisać też w sumie jak tam po rozpoczęciu roku, bo macie jakby nie patrzeć pierwszego września, może osoby, które gdzieś tam zostały w swoich szkołach, że tak powiem, do których gdzieś tam uczęszczały, no to pewnie za dużo wam się nie pozmieniało, ale osoby, które gdzieś tam poszły do na przykład nowej szkoły, takich jak, nie wiem, technikum, czy tam na przykład liceum, czy tam zawodówka, no to gdzieś tam nowe klimaty, to możecie napisać jak wrażenia wasze po pierwszym dniu. Takim no zapoznawczym mimo wszystko, może jutro będziecie wiedzieli jeszcze więcej, to też wam zadam to samo pytanie pewnie w jutrzejszym odcinku, żeby się dowiedzieć mniej więcej co tam u was. Dobra, i cyk. Ja akurat już takiego problemu ze szkołą nie mam, także współczuję wam co niektórym. Naprawdę wam co niektórym współczuję. Bo mi by się teraz nie chciało wstawać tak rano, przestawiać tryb życia, a jeszcze tryb życia taki mm, pewnie wielu z was miało, jeżeli na przykład nie macie jakichś zwierząt na gospodarstwie, czy tam no, po żniwach, to mogliście przestawić. dziesięć wziąłem, nie wiem czy mi to wystarczy, wiecie, bo to się tak mało wydaje. Jeszcze dokupię tam z pięć. Dobra, wziąłem sobie jeszcze pięć, dokupiłem, tak po prostu profilaktycznie, najwyżej zostanie albo będzie na kolejny rok. E, jeszcze to w kartofle trzeba też będzie wjechać, to wszystko porobić, żeby tu od razu ta faza nawiezienia była, bo tutaj wiecie, na modzie season to troszeczkę tych faz nawiezienia jest więcej, czyli chyba trzy, jeżeli dobrze pamiętam, w porównaniu do e, normalnej gry. I cyk. No, tak średnio troszeczkę, ale niech będzie. No i dobra, możemy sobie ruszać. No i wiecie, takie prace, że na przykład no młody tu nie miałby co robić, no nie? Bo by siedział teraz pewnie na gospodarstwie i by i tak czekał na nawóz. E, dobra. Oby się udało tą przyczepkę podczepić do rozsiewacza, bo mam wrażenie, że tą normalną przyczepę da się podczepić do rozsiewacza, ale ta przyczepa nie wiem jaki ma zaczep. Bo te zaczepy też w farmingu są różne i tutaj troszeczkę to się może e, mylić. Ale teraz i tak pojedziemy po te dwa nasze Nowe nabytki to jest za duże słowo, ale po prostu wiecie, te odnowione maszyny. Sadzareczka naprawdę wyszła fajnie, kolory są bardzo zbliżone, tak samo termit też w kolorach oczywiście standardowych. Tutaj akurat stopu nie ma, bo to są światła, to możemy sobie jechać. Zajedziemy sobie teraz tędy i sobie to od razu odstawimy. Jeżeli chodzi o nawóz, to ostatni dzień czterdziestki tutaj będzie prac, bo nie będę brał tych większych ciągników do rozsiewania nawozu, po prostu to jest bez sensu, żeby tutaj marnować paliwo w takim ciągniku, jak sześćdziesiątka czy tam czterdziestka sobie po prostu idealnie z tym wszystkim będzie radziła. Wszystko się trzyma idealnie, powiem Wam, że idealnie. Też będzie niedługo budowa chlewu, bo chcę iść w świnie też. Ludzie tam pisali, że co w prawdziwym życiu to jest tak, że macie na przykład krowy, to idziecie w krowy. No nie wiem, macie świnie, idziecie w świnie, czyli idziecie w jeden rodzaj zwierząt. Tylko tyle, że ja z jakiegoś doświadczenia takiego gospodarczego, patrząc na to, że na przykład w jednym budynku była po prostu obora, nie było, że chlew czy tam obora, że krowy i świnie, tylko były krowy i świnie w jednym, że były na przykład dwie krowy i tam, nie wiem, sześć świń w takim budynku. Ja też gdzieś tam zawsze jestem przyzwyczajony do czegoś takiego i do takiego czegoś chcę dążyć, także tutaj też sobie pobudujemy e, jakiś tam budynek, gdzie będziemy mieli chlew po prostu. A fajne chlewy powychodziły, także naprawdę gdzieś tam spoko to będzie wyglądało, nawet pewnie w tym klimacie to zrobimy. E, gdzie to zostawiamy? Może tutaj to zostawimy i sobie weźmiemy od razu przyczepę. Tej dużej nie będę brał, bo to bez sensu. Szkoda ją tylko podczepiać i burty ściągać, a tam jakoś się załaduje to. E, okej, no weźmiemy sobie od razu naszą tą przyczepę, co stoi z tyłu gospodarstwa. Bo w krowy też niedługo silos będę tutaj budował, o w tym o miejscu. Jakby ktoś nie wiedział. Znaczy silos, wiecie, nie taki zbożowy, tylko silos taki, żeby... A, bo ona też ma tutaj te burty założone. Kurczę, trzeba się jeszcze bawić w ściąganie burt. No ale no dobra, no jak trzeba, to trzeba. To pościągamy te burty zaraz i widzimy się po... Albo w sumie nie, nie będziemy się widzieć teraz po cięciu, tylko ja sobie przejdę do naszej czterdziestki i sobie weźmiemy rozsiewacz do nawozów i zobaczymy, jak to wygląda pod względem e, zaczepiania. Ono to już z siewnikiem, jak widzicie, ostatnie dni na gospodarstwie. Nie wiem, czy dzisiaj będziemy to wystawiać na sprzedaż, e, czy też nie. Ale pies tutaj, słychać go po prostu bardzo. Musimy chyba bramę zamknąć, żebym ja tam sobie elegancko wjechał. I cyk. Oj, ale skręciła ta kierownica. Nie, jakoś tak pod kątem uda mi się zajechać. I też te śmieci stoją, także... Nie, będzie gicior, będzie gicior, bo tutaj się elegancko tak nawrócę troszeczkę. O, tu jeszcze nawozu trochę było. Patrz tego. No i jest zaczep, tak jak mówiłem, no zaczep jest, tylko pytanie, czy ten zaczep będzie spełniał swoją funkcję z tą przyczepą, bo to już jest odmienne, odmienna kwestia.
Chwila prawdy. I to chyba tak o podniesionym już się nie da jechać, tylko trzeba, żeby on był bardziej opuszczony. Nie wiem, szczerze. Ło, jak ja podjechałem, panie. Trzeba bliżej. Eee, aha, tak to nie zadziała i tak, bo on jest całkowicie na ziemi. Najpierw opuść. Eee, czyli żeby to podczepić, muszę go opuścić. Dobra. Najpierw odłącz. A, bo mi łapie to, czyli tak tego i tak nie zrobimy. E, no dobra, to jest inna kwestia, to musimy to całkowicie inaczej zrobić, także ja sobie tą e, naszą czterdziechę odjadę na razie tutaj. Tutaj nam nie będzie przeszkadzała. E, ściągam te burty, w przyczepie tego wam nie będę pokazywał i lecimy sobie właśnie po nasze nowe maszynki. Dobra, jak widzicie, przyczepa jest przygotowana, tylko że ja się zastanawiałem, kurczę, gdzie ten silos. Jeżeli tutaj silos postawię na e, kukurydzę, czyli na kiszonkę, co z tym oplacem zrobić? Bo nie wiem, czy ja chcę mieć to pole nawet. Czy tutaj nie lepiej nawieźć ziemi, wyrównać ten teren cały do tych drzewek, do naszej miedzy i tutaj czegoś nie postawić, a tam inwestować dopiero kiedyś. No kurczę, nie wiem, będziemy to pewnie sprawdzali dopiero na live'ach e, i okaże się, tak wiecie, bo jak jesteśmy na żywo, to teraz to i tak zobaczę te komentarze wasze dopiero później. A tak każdy może gdzieś tam jakąś rozkminę mieć na live'ie, także też wbijajcie na live'y. E, dzisiaj akurat live'a nie ma, e, bo dzisiaj wychodzę z, ze znajomymi, bo kolega wrócił z Francji, także gdzieś tam się spotykamy. A jutro już live'ik będzie normalnie, godzina, nie wiem, tam osiemnasta trzydzieści, dziewiętnasta, zaczynamy już stały tryb. Czekajcie, nic nie jedzie, dobra. E, stały tryb live'owania, że tak powiem. Wiedziałem, nie wiem, czy ich będę wyprzedzał, czy nie, bo tu zakręty na razie to może sobie odpuśćmy. No zaraz zobaczymy, jak będzie prosta, to też głupio wygląda, że ten traktor wyprzedza samochody, no ale niestety te samochody jadą jakby chciały, a nie mogły, także weźmiemy nawet dwa na raz, póki naprzeciwka nic nie jedzie, to sobie to ogarniemy. Nie wiem, co sądzicie też o pomyśle, żeby robić na przykład sezony Gospodarstwo Po Dziadku, bo Farming dziewiętnaście jeszcze troszeczkę potrwa, tu nie ma co się oszukiwać. Jeżeli wyjdzie jakaś naprawdę mega ciekawa mapa, ja bym zrobił sezon pierwszy już teraz, tak szczerze wam powiem, że na tej mapie, co teraz oczywiście co gramy. Dziadkowice odpadają ze względu na to, że jest tam polska wieś, także to nie ma sensu robić na dwóch, na jednej mapie dwóch serii, tak naprawdę. Ale Riot zaczął fajną mapę robić. Długie pola, mapa kozak. No brak słów, no to wiadomo, że zanim ona będzie zrobiona, to e, czasu minie, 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 jeszcze raz minie. Spoko, ale kurde, bo mi na telefonie jakieś powiadomienia przychodzą, to będzie słychać później na tym Blue Yeti będzie łapało. E, także wziąłem sobie pod biurko telefon na pufę.
Minie, minie, minie i jeszcze raz minie oczywiście, ale mapa naprawdę sztos i drugi sezon akurat zaczniemy. Tylko że nie wiadomo, jak będzie z tym farmingiem dwadzieścia jeden, czy to wyjdzie w końcu na wiosnę, czy to jak to będą robić, także też nie ma sensu zaczynać na przykład drugiego sezonu na przykład na nowej mapie w dziewiętnastej, jak na przykład zaraz ma wyjść dwadzieścia jeden farming. Jakby na przykład był łatwy konwert modów do farminga dwadzieścia jeden z dziewiętnastki, no to tam naprawdę dużo modów by fajnych powychodziło od razu na start gry i można od razu szaleć. E, także zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać, ale chyba będziemy robić to sezonami, bo seria jest, w którym farmingu się tego nie nagrywa, to seria po prostu fajnie wychodzi. Dobra, skręcamy tutaj. No troszeczkę się nie załapałem z tą drogą. My sobie zajedziemy tędy, tutaj akurat ten sąsiad nam często pomaga. Od niego bizona też kupowaliśmy, bo widzieliście, on tam ładnie wyremontowanego go miał. No rzepak mamy właśnie już w takiej fazie, to nie jest oczywiście nasze pole, ale tak to wygląda. I to są te maszynki nasze, widzicie? Opryskiwacz po remoncie i sadzareczka po remoncie. I tak muszę czekać na niego, żeby on nam to załadował. Tylko pytanie, <laughs> czy nam się te dwie rzeczy zmieszczą, bo ja wziąłem jedną przyczepę, a ta sadzarka jest troszeczkę spora. Agrozet Prostejow. Skąd on te naklejki wziął? O takie o? Tu jakieś naklejki też były zamawiane? To ciekawe, ile będzie chciał jeszcze za naklejki, bo to transport tam się mu flaszkę najwyżej postawi i będzie git. Dobra, sąsiad nam już to załadował, jak widzicie. Mamy wszystko elegancko. Tutaj burty nie domknę, bo y, można było to oczywiście dalej postawić. Tylko że tak to ustawił, że po prostu to leciutko wystaje. No stoi stabilnie. Jeżeli się będzie powoli jechało, to miejmy nadzieję, że będzie gicior. E, czy ten pas nam coś da? No przypnę to pasami, ale to ja wątpię, że to trzyma w ogóle cokolwiek związanego z maszynami. No niby to przez maszynę przechodzi, może to będzie troszeczkę stabilniejsze, ale to jest farming, także tutaj e, maszyn pasami nie przypniecie, bo tutaj to troszeczkę inaczej działa. Ja sobie tutaj nawrócę, tylko żeby mu w stodołę nie zawalić. Chłop by się zdenerwował, ale byśmy musieli dopłacić wtedy. No i gdzieś tam delikatnie, powolutku sobie będziemy jechać. Dzisiaj taki bardziej odcinek, jak widzicie, transportowy. I nie wiem, co nam się jeszcze uda pokazać dzisiaj na filmie, tak szczerze. Sami zobaczymy, bo zanim tam wrócimy z taką prędkością też trochę minie czasu, jeszcze to poodstawiać sobie w jakieś miejsca. I w kolejnym odcinku będziemy pewnie testować te wszystkie nabytki. Ja sobie będę jechał tak optymalnie, o, gdzieś z taką prędkością, zaraz sobie na tempomacie sobie wlecimy, żeby nie mieć cały czas nogi na gazie. O! Dobra. Możemy sobie ruszać, tylko tutaj widzicie, są takie wertepy na tych drogach, co niektórych, także... O, sadzarka już widzę, że jest po prostu tragicznie postawiona i ja wątpię, że my dojedziemy z nią o tako, jak będę sobie jechał. Trzeba to jakoś się zatrzymać, to jakoś poprawić, może jakoś uda mi się to rękami nasunąć. Tutaj, żeby nic nie jechało. No też swoje waży, także nie wiem, czy to będzie takie proste. Patrzcie, ja pierdzielę, ale się zrobiło.
Wiedziałem, że to jest zły pomysł, żeby to tak ustawiać. A, ten się jeszcze tutaj zatrzymał. Jeszcze trąbi na nas. No nie, spadła całkiem. Teraz to się, teraz to się już całkiem porobiło. Co trąbicie? Trzeba było dać właśnie tak jak teraz, tylko że ona tak czy siak się buja tutaj. Co trąbisz? Dobra, ruszamy. Patrzcie, wystarczyło troszeczkę. Dobra, tego też przepuścimy, żeby się przejechał. E, także sadzarka nam spadła. Jakby nie patrzeć. Widzicie, no i dalej jest, do burty jest przysunięta bardziej, no to już ona sobie stoi elegancko, ale tutaj patrzcie, no są znowu takie wertepy. Ja nie wiem, czy ona nam w tych miejscach nie szaleje. No, opryskiwacz też się troszeczkę zabujał. E, chwilowo, ale przynajmniej się utrzymał, to tyle dobrze. A w zakrętach też raczej będę zwalniał, bo nie chcę po prostu ryzykować, żeby mi to pospadało. Ja myślałem, że widzicie, myślałem, że nawozy jeszcze dzisiaj poogarniamy, a tu... Gdzie? Jak on wyjechał? Jakbym jechał bliżej lewej strony, to bym po prostu był już wypadeczek. Na przykład to tako jakbym jechał, to już by był na pewno wypadek. Tutaj jakieś fabryki pobudowane. Kurde, ale ludzi stać. Jedzie coś? Tam jedzie, ale to daleko, ale nie wiadomo, gdzie będzie skręcał, to też nie będę ryzykował, bo zanim ja wyprzedzę te dwa samochody, to trochę minie. No i skręca w tą stronę, także dobrze nie zaczynaliśmy nawet tego manewru wyprzedzania. Nie wiem, że na każdym save'ie muszę te shadery sobie włączać, czy po prostu na tej mapie jakoś te shadery nie są widoczne, bo naprawdę to jest, nie, nie wiem czego, ale tutaj te shadery nie są widoczne. Gdzie się nie spojrzę, to ich tak jakby by nie było. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. No na zakrętach też nie ma sensu, kurde, no tak mi się wwalili przede mnie. Tak byśmy sobie jechali te czterdzieści, chyba trzy optymalnie jest. To już by było git. Jeszcze musimy sobie oprysków też nawieść, bo opryskiwaczem to polecimy sobie wszystko chyba od chwastów. E, każde pole będziemy lecieć po kolei. Dobra, kawałek prostej, próbujemy. Może nic nie wyjedzie. <laughs> Łatwo. Jak Formuła jeden po prostu. Gicior. No tam już coś jedzie, dobra, powolutku teraz trzeba zjechać, bo tutaj na tych wertepach to też będzie tragedia. Jakbyśmy tu mieli asfalt, dobra, kamienie, zwolnijmy jeszcze trochę.
I teraz tak, gdzie my to będziemy odstawiać, bo e, pozrzucać to, to nie jest sztuka, tylko gdzieś to trzeba dać w jakieś e, odpowiednie miejsce. I od razu wziąć to naładować, bo opryskiwacz teraz pasowałoby dać, jak jest już odnowiony, to nie na zewnątrz, żeby on stał, tylko gdzieś e, właśnie jakimś tam e, miejscu niech sobie stoi. Ja nie wiem, z czym tego zrzucić tak naprawdę. Będziemy to rękami zrzucać, bo nie ma innej opcji. E, sadzareczkę sobie damy oczywiście tam, ale zaraz, bo ja teraz muszę sobie jeszcze wziąć, uzupełnić. Myślałem, że się nie da, jak są zamknięte. Musiał jeszcze jakiś ciągnik podczepiać, żeby to otworzyć. E, pięćdziesiąt litrów, jak widzicie, mamy. Czyli pięćdziesiąt kilo. O, powiem wam, że myślałem, że mniej tam wchodzi. E, taki rozsiewacz też jeden, nie wiem na ile mi wystarczy. No ja dwa pola tylko chcę robić. No i tutaj jeszcze po kartoflach e, też sobie przelecimy tym nawozem, żeby miały coś, to trzy pola. No ale to kartofle to jest malutki, e, bardzo... Co się tak przychyliło? A bo z przodu zabieram, dobra, może dlatego. Jest obciążenie jakieś. Kurde. Jak mi to wylatuje z rąk. E, to jeszcze kartofle wam pokażę w sumie. Dobra, to sobie damy na razie tutaj. To wam pokażę w sumie, jak na kartofle sobie pojadę. Bo one są, jak wiecie, o to. Miała być ostatnia praca jakaś sześćdziesiątką, to wiecie, tą czterdziestką tak w sumie. I cyk, rura tędy. Tutaj faz nawiezienia raczej było nic kompletnie. Żeby tego nie zjeździć, to musimy równo w rzędy wjechać, żeby później nie było lipy. Mogłem od tamtąd jeździć, ale niech będzie tak. I teraz tak, szerokość robocza tej machinerii, nie wiem jaka jest. Na oko też i tak tutaj tak w farmingu nie widać za bardzo, jak to ma wyglądać. To wiecie, to musimy sobie o tak jechać. Elegancko między rzędami, także tutaj się wszystko, nic się po prostu nie poniszczy. No to już jest troszeczkę inaczej. I między drzewka. O, idealnie. Czy szerokość robocza jest dobra? No to nawet więcej łapie niż o tak, tylko nie wiem co tutaj jest, że tutaj akurat się nic nie zrobiło. E, może dlatego, że tutaj trawa była i jest teraz nawiezione tak, bo była przeorana trawa i może to się jakoś nawiozło też e, troszeczkę. Nie wiem, czy to tak działa, czy nie. O, między. Okej. No i mamy elegancko wszystko wykonane, to co mieliśmy dzisiaj. Znaczy to może nie tyle, co mieliśmy zrobić, bo ja miałem zaplanowane jeszcze parę rzeczy, ale no widzicie, no, no nie wyszło w czasie. Już najwyżej te siewy się z młodym porobi. A w dzisiejszym odcinku mordy to by było na tyle. Zostawcie te ileś tam łapek w górę, te dwa i pół tysiąca przynajmniej, żeby był odcinek z przeciągania. A my widzimy się w kolejnym odcinku na kanale już jutro o godzinie mniej więcej piętnastej zero zero. Nara!